Kto rzucał, odchodzi na bok.
Trwa siódma wiosenna senioriada na stadionie lekkoatletycznym w Stalowej Woli. Pierwsza konkurencja. Rzut do wyznaczonej obręczy. Sędzią głównym jest pan Stanisław Łańcucki, nasz utytułowany biegacz.
I ostatni zawodnik. Bardzo ładnie. Zapraszam teraz MK i Radość Jesieni.
Teraz wystąpią drużyny MK i Radość Jesieni.
Dziękuję Promykowi i UTW.
Przypomnijmy 8 drużyn seniorskich ze Stalowej Woli na tej dzisiejszej wiosennej senioriadzie na zawodach sportowych na przepięknym stadionie lekkoatletycznym przy przepięknej pogodzie w Stalowej Woli przy ulicy Staszica 2.
MK i Radość Jesieni. 6 zawodników, każdy wykonuje 2 rzuty. Jeszcze jeden zawodnik z Radości Jesieni, zapraszam.
Nasza transmisja na kanale Petar TV, na Facebooku, także na YouTubie. Zachęcamy do lajkowania kanału, subskrybowania na YouTubie, także na Instagramie przedstawimy naszą relację, także na kanale Petar TV Info.
I na bok odchodzimy, kto rzucił na bok. Przypominam, nie jest to konkurencja na czas.
Na tą chwilę pożegnam Państwa.
Żółtą linię nie przekraczamy.
Spróbujemy jeszcze na końcowe konkurencje się wyłączyć tutaj z naszą relacją na żywo.
Sędziowie, proszę zwracać uwagę. Żółta linia nie może być.